Dość powszechnie dzisiaj uważa się, i ten pogląd nie budzi żadnych kontrowersji, że różnorodność biologiczna mierzona liczbą organizmów oraz ich jakością jest takim gwarantem bezpieczeństwa życia na Ziemi. Jeśli ta ilość gatunków spadłaby drastycznie, zmniejszyłaby się drastycznie, wtedy nasze życie na Ziemi, cała Ziemia byłaby w pewnym sensie zagrożona. W ostatnich latach pojawiły się głosy, że pewne działania człowieka wpływają negatywnie na różnorodność biologiczną i tak jest bez wątpienia w wielu dziedzinach. Ekosystemy leśne również nie są wolne od takich zarzutów, a musimy pamiętać, że właśnie w lasach ta różnorodność biologiczna jest naturalnie największa. Powstaje takie fundamentalne pytanie, czy gospodarka leśna, którą prowadzimy od wielu, wielu lat w lasach, wpływa negatywnie, czyli prowadzi do zmniejszenia się ilości gatunków występujących w lasach, składu zespołu tych gatunków, czy też może nie wpływa w żaden sposób, a może wręcz zwiększa tą ilość gatunków, które występują w lasach. W tym celu od tego roku zaczynamy olbrzymią akcję polegającą na inwentaryzacji całej tej różnorodności biologicznej, całego bogactwa przyrodniczego, jakie występuje w lasach. Idziemy wszyscy już razem ze sprzętem. Sama inwentaryzacja przyrodnicza jest to przedsięwzięcie bardzo duże, złożone z wielu, wielu etapów. Jednym z tych etapów jest pomiar pewnych elementów ekosystemu leśnego na powierzchniach kołowych. Pierwszym takim podstawowym zadaniem jest odnalezienie punktów w terenie. Nasze powierzchnie mają zagęszczenie kilometr na kilometr. Co kilometr jest taka jedna powierzchnia. Mamy dokładne współrzędne geograficzne tej powierzchni i odnajdujemy środek. Środek jest zabijany palikiem dębowym, który jest zaznaczany na zielono farbą po to, żeby te powierzchnie w kolejnych nawrotach, ponieważ prace nie będą wykonane tylko raz, ale będziemy tutaj wracać, sprawdzać, jak zmienia się ta różnorodność na przestrzeni czasu. Po zabiciu kołka na środku powierzchni należy wyznaczyć granicę powierzchni. Powierzchnia ma czterysta arów, to jest powierzchnia kołowa, więc promień jest jedenaście metrów dwadzieścia osiem centymetrów. Jeśli jest istotny spadek powyżej pięciu procent, to ten promień się zwiększa w zależności od tego, jaki to jest spadek. Wyznaczamy te granice, zaznaczamy wszystkie drzewa, które są bezpośrednio za granicą, po to, żeby wiedzieć, na jakiej powierzchni wykonujemy pracę, i wyznaczamy cztery kierunki. Północ, południe, wschód i zachód.
jedenaście trzydzieści, nie?
To jest bardzo istotne do pobierania próbek glebowych.
Transponder współpracuje z wysokościomierzem. Pomiar odległości można nim wykonać, pomiar wysokości drzewa. Tutaj jest punkt odniesienia do całej powierzchni, z którego wychodzimy z wszystkimi praktycznie pomiarami. Odległość teraz mierzymy, jest trzynaście sześćdziesiąt cztery.
Dopóki jest ten transponder tutaj w tym miejscu, to pozwala nam bez mierzenia taśmą łatwo znaleźć ten promień, który żeśmy założyli, czyli w tym przypadku jedenaście metrów dwadzieścia osiem centymetrów. Staje taksator w odległości, patrzy, jest to jedenaście dwadzieścia osiem, wie dokładnie, jak kończy się granica powierzchni kołowej. Każda powierzchnia, oprócz tego, że jest zaznaczona przez ten palik dębowy, jest również utrwalana poprzez zdjęcia oraz film. Cztery zdjęcia w czterech różnych kierunkach świata oraz film panoramiczny dookoła cały obraz powierzchni oraz otaczającego drzewostanu został wykonany. Film około trzydziestosekundowy.
Rozpoczynamy wykonywanie prac taksacyjnych i zdjęcia fitosocjologicznego. Koledzy z ekipy będą dokonywali pomiary drzew, ich pierścieni, wysokości, zarówno drzew żywych, jak i martwych, również tych drzew martwych leżących. Inni członkowie ekipy będą wykonywali odkrywkę glebową, zakładali pułapkę Barbera do odłowu chrząszczy. No, pobierali wszystkie próby związane z określeniem zawartości węgla i gęstości gleby.
Pięćset osiemdziesiąt siedem.
Natomiast no, ja zajmuję się wykonaniem zdjęcia fitosocjologicznego, które no, jest, składa się z kilku etapów. Takim pierwszym podstawowym działaniem to jest określenie pokrycia poszczególnych warstw. Warstwy w, tutaj w metodyce są okreś-, odpowiednio określone. Jest warstwa drzew, warstwa A, później warstwa krzewów, warstwa B, warstwa roślin runa leśnego C, no i warstwa mchów yy, i porostów, czyli warstwa D. Muszę określić pokrycie, czyli projekcję poszczególnych warstw na powierzchnię ziemi w, w procentach, a następnie mm, oznaczyć poszczególne gatunki, które wchodzą w skład poszczególnych warstw, no i ich ilościowość na powierzchni, czyli już jakby szczegółowe pokrycie, pokrycie tych gatunków. Prace w przypadku w zależności, w zależności od tego, no jak złożone są poszczególne warstwy, są mniej lub bardziej czasochłonne. W związku z tym, że pokrycie warstwy drzew i krzewów jest dość duże, no runo jest o stosunkowo małym pokryciu, więc tych gatunków jest tu mniej.
Powierzchni tego runa nie jest zbyt wiele, ale kilka gatunków mamy. Między innymi turzycę orzęsioną, Carex pilosa. Taki ciekawy gatunek, charakterystyczny między innymi dla lasów liściastych tutaj właśnie w Karpatach. Popatrzymy, rzęski na, na brzegu liścia. No, inny gatunek, gajowiec żółty. A mamy tutaj jeżynę, Rubus hirtus, szczawik zajęczy. Także kolejno te roślinki tutaj dodajemy i wpisujemy. Zostaliśmy wyposażeni w bardzo no, ciekawy i użyteczny sprzęt. To są to tablety, na którym wgrano aplikację umożliwiającą po prostu wpisywanie tych oznaczeń i określeń bezpośrednio do, do tego tabletu. Nie musimy tego robić tak, jak wykonywano to w sposób tradycyjny, pisząc, wypełniając po prostu ręcznie formularze. No jest to duże ułatwienie, ponieważ no, transmisja, później przekazywanie tych wyników jest znacznie uproszczone. Nie, tego, nie trzeba tego przepisywać, tylko wystarczy zrobić na koniec dnia transfer danych i sprawa jest prosta.
Każda powierzchnia będzie dostarczała nam informacji o roślinności runa leśnego, o wyglądzie drzewostanu, a również o ilości takich organizmów wskaźnikowych, które mówią nam o stopniu zgodności danego miejsca z takim wzorcem, do którego się dąży, czyli średniej masy biegaczowatych. O co tutaj chodzi? Mianowicie biegacze to są owady drapieżne, które świadczą o prawidłowo zachodzących procesach w ekosystemach, w tym w naszym przypadku w ekosystemach leśnych. Przyjmuje się, że im więcej tych biegaczy, tym lepiej wykształcone zbiorowiska roślinne, związane z nimi zespoły zwierzęce, czyli tym lepiej funkcjonujący ekosystem. Cała idea działania tej pułapki polega na tym, że biegacze są to owady, które chodzą po ściole, między innymi. I te owady, chodząc po ściole, zupełnie przypadkowo tutaj wpadają. To to jest ważne, że tutaj nie stosujemy żadnego feromonu, żadnego atraktantu, który zwabiałby te chrząszcze. One po prostu naturalnie chodząc wpadają do środka. W środku jest taki lejek, który zapobiega wpadaniu do tej pułapki większych zwierząt i one wpadając do tego lejka mają szansę się wydostać. Pułapka ma w środku glikol, który jest środkiem trującym i konserwującym, także te owady, które tutaj zostaną odłowione, no, będą w ten sposób uśmiercone i dopiero w ten sposób rozpoznawane, badane, mierzone, ważone. Oczywiście na zastosowanie tej pułapki mamy wszelkie potrzebne zezwolenia od Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska i Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, w zależności od tego, czy są to gatunki objęte ochroną ścisłą, czy częściową. Cała idea polega na tym, żeby ta pułapka była równo z gruntem. Ten daszek, który mamy, zapobiega nalaniu się wody do pułapki. Woda, rozcieńczając glikol, powoduje, że nie posiada on już takich właściwości konserwujących. Sprawdzanie pułapki będzie się odbywać w odstępach miesięcznych. Przewidujemy cztery takie mm, cykle sprawdzające. Po miesiącu wyjmiemy wszystkie owady, które się tam odłowiły, zostaną odwiezione do Instytutu Badawczego Leśnictwa, który zajmie się już oznaczaniem i analizą uzyskanych wyników. My znowu nalejemy glikol i zostawimy i tak aż do września. Wykopanie odkrywki glebowej na glebach górskich czy podgórskich to zdecydowanie najtrudniejsze zadanie w całej tej inwentaryzacji wykonywanej na powierzchniach kołowych. Te gleby często są bardzo szkieletowe, to znaczy, że jest bardzo dużo kamieni. W głębszych warstwach są tak zbite, zwięzłe, gliniaste, że często z tych urządzeń służących do poboru próbek ciężko jest tą glebę wydobyć. W tej odkrywce glebowej z każdego poziomu, z każdej warstwy będą pobrane próbki do oceny gęstości gleb. Wszystkie prace glebowe wykonywane są już poza granicami powierzchni kołowej, tak aby nie wpłynąć w żaden sposób na to, co znajduje się na powierzchni kołowej, a więc na roślinność runa leśnego, na drzewa, a również na drewno martwe. Prace na powierzchniach kołowych, które właśnie obserwujemy, wykonywane są przez leśników. Ci leśnicy muszą mieć super wiedzę. To są wybrani z wybranych, bo muszą umieć rozpoznać wszystkie rośliny, które występują w runie leśnym, a często są to gatunki bardzo rzadkie, bardzo y, trudne do rozpoznania, bo różniące się niewieloma cechami od siebie, szczególnie jeżeli chodzi o trawy czy turzyce. E, muszą umieć określić stopień zwarcia drzewostanu, wykonać same pomiary wysokości. Są to rzeczywiście e, wybrani z wybranych.